Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Morrowind. Z tej strony oczywiście KachaGra. Słuchajcie, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zakończyliśmy w Balmorze, trochę się odciążyłam, yy, pozbyłam się trochę składników alchemicznych. No jest już trochę z tym udźwigiem lepiej, ale jeszcze nie jest to, <laughs> nie jest to coś yy, super lepiej, tak? E, I lecimy sobie teraz, słuchajcie, do Sadrith Mora. No najbliżej jest z Indoranion, dlatego już się tutaj pozwoliłam po prostu przenieść i tu będą dwa zadania. E, jak wcześniej mówiłam, z tą krwią Kłara ponoć da się je wykonać, <clears throat> dlatego spróbuję, ale innego zadania nie będzie można wykonać, bo już to zrobiłam. Chodzi o Mararę. Mm, to jest ta wampirzyca, która mieszkała w tym grobowcu, gdzie zbóje chyba sobie zrobili... Co to za dym? A. A. Dobra, nieważne. W każdym razie chodzi o to, że o, myśmy już, już ją zabili, po prostu no, w trakcie eksploracji, tak? Będąc człowiekiem, pracując dla um, gildii wojowników. O, pozbieram sobie tutaj tego trochę. A, a zadanie jest takie, że no, słuchamy plotek, ludzie opowiadają o wampirzycy. Jak z nią rozmawiamy, no to po prostu ona chce, żebyśmy ją zabili, bo ma dosyć takiego życia. No i tylko tyle w sumie z tego całego zadania nas omija właśnie ten, um, ten cytat tak, jak, tak naprawdę, tak? Ta, ta jej, te jej słowa, więc tak czy siak ten pierścień zdobywamy, w związku z czym no nic nas tutaj nie ominęło pod tym względem. Dobra, zbieram tylko to i spadam dalej. Jakaś ryba chyba chciała mnie zabić. Tak. Muszę iść dokładnie tam, czyli tak, chodzenie po wodzie. Teraz bez fejla, kuźwa, bez fejla. No, udało się. Tak umiem w czary właśnie w ten sposób. No to sobie pohasamy po wodzie, sobie dojdziemy do Sadrith Mora i tam e, usta, dobrze mówię, głosy, głosy, e, głos w tej głównej siedzibie właśnie u Telvanni ma dla nas dwa zadanka.
To też jest jeden z niewielu N P C-ów, który chce w ogóle z nami rozmawiać, więc sobie te zadania wyko-, wykorzy-, no, wykorzystam, wykonam. Co ja dzisiaj mam ze składnią języka polskiego? Boink. To się wszystko przyda, bo szczerze wam powiem, że ja nie mam już składników na, e, właśnie pićku odnośnie kondycji. O, szkielecik, chodź. Ale wywinął kopytami. Dobra. A, już mi się skończyło zaklęcie. No tak. No tak, bo jak się zbiera kwiatki, to tak jest właśnie. Oho, chyba się zbliża świt, słuchajcie, bo się tam tak jakoś dziwnie czerwono robi. No co za tym idzie, zaraz nas będzie słońce razić. Nie, nic nie miałeś przy sobie, żadnego mięsa. Cienias. Ale mieczor jest świetny, powiem wam teraz to. Ui. O, patrzcie, prawie jesteśmy. Sadrith Mora, już, już niebawem. O, nawet widzę. Widzę chyba, nie? Tak, widzę, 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 widzę. Ten wielki grzyb, gdzie jest właśnie, gdzie są właśnie te głosy, tak? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Oczywiście tędy nie wejdę. A papaca. Jezu! Ech. Dobra, polecimy normalną drogą. No co mam zrobić? Jestem ciekawa, czy oni tutaj chcą nam usługi świadczyć. Hmm, wampir, ciekawe czego chcesz. Aha, nie będę ci służył, szukaj czego, kogoś innego, czyli mimo wszystko oni też tutaj nie chcą z nami rozmawiać. No Telvanni sami w sobie mają trochę inne zdanie na ten temat. Gdzie ten wielki grzyb jest? Halo? Czy ja źle poszłam, czy co? Tam, o Boże. Jest za tymi targowiskami, no właśnie. Dobrze ukryte to jest. I to była Raven O'Mine, chyba jakoś tak ona się nazywała. Albo on, cholera wie, bo w tym świecie to ciężko powiedzieć. Siedziba Rady Rodu, dokładnie tu. Zapiszę sobie, jak już tu jestem.
Hmm, wampir, ciekawe czego chcesz. Jestem twoim głosem. Jak mam głosować albo zleć mi jakieś prace. Oczywiście, że zgadzam się przyjąć polecenie od mojego opiekuna. Powiem ci, wiem, gdzie mistrz ukrywa pierścień równości. O, jakieś zadanko przy okazji. Dobra, fajnie. Neloth ukrył pierścień równości w Telnaga swojej wieży w Sadrith Mora. Zdobędę go dla ciebie, jeśli przyniesiesz mi klucz do Telnaga. Mistrz Neloth posiada klucz, z pewnością ma go również wielu jego służących. Wszystkie są takie same. Znajdź jeden z nich i przynieś go mnie. Dobra, to się zrobi w najbliższym czasie. Pogadajmy sobie z resztą, może... A, pracę. Czego chcesz? Aha, czego może ode mnie chcieć arcymistrz? Czyli oni mi już nic nie zlecą. Ty mi coś powiesz. Ach, jeden z mrocznych, ciekawa z was hałastra. Mistrzyni Drata ma dla ciebie zadanie. Altmer imieniem e, Rimtil ma zostać unieszkodliwiony. Owszem, mistrzyni Drata uważa go za pewien problem, ale nic, te, nic ci do tego. Ty i tobie podobni śmierdzicie smrodem śmierci. Jedynym zastosowaniem, jakie możemy dla was mieć, jest sprowadzenie tego smrodu na innych. Znajdziesz go w centralnej wieży Telvos. Rozwiąż problem i powróć przed moje oblicze. Telvos. Jest tu. Tu, tu, tu. O, jaki kawał świata z każdego zakątka. O Boże, dobra. Przeniesienie robimy. I do Roteran. Z, z Roteran będzie najbliżej. Chlormaren to nie. Berandas, czyli musimy na północ lecieć. Falas Marion. Valenvarion. Roteran. Myślałam, że ona wyciąga miecz. Kurde. I trzeba lecieć prosto. Jak w mordę szczelił, jak zwykle. Przejdź tędy, no proszę ja ciebie, no. Cholera. Da, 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 da. Chodź tu. Na zdrowie. Chodzenie po wodzie. Idziemy na pełne morze. I stamtąd musimy się udać do Telvos.
Właśnie to jest najbardziej upierdliwe w byciu wampirem, ale powiem wam tak. Zostały nam jeszcze trzy zadania. No i oczywiście zadanie wyleczenia z wampiryzmu, tylko <laughs> zanim je wykonam, ja będę musiała się naprawdę solidnie odciążyć, bo... No kurde, Mendo. No. Bo się nie ruszę, po prostu jestem przeciążona na ponad pięćset, a pięćset to jest mój maksymalny udźwig na chwilę obecną. A w związku z czym, no, byłby problem po prostu z graniem. Jeszcze nie wiem, co zrobię w tej kwestii, żeby się odciążyć. Pewnie młotki płatnerskie gdzieś zostawię, bo one są najcięższe. Oj. Dobra, jesteśmy tu, czyli prosto muszę lecieć. Już myślałam, że coś mnie chce zaatakować. O, choroba. No, za niedługo będziemy. W każdym razie. Ale powiem wam, że już się tak przyzwyczaiłam do bycia wampirem, do tej szybkości, do tej akrobatyki, że naprawdę będzie ciężko już później znowu się z tego wyleczyć i, i być, że tak powiem, normalnym człowiekiem. Fakt, upierdliwe jest to, że trzeba y, tyle biegać i... Um, gdzie ten Telvos jest? Tyle biegać tak naprawdę. To sobie jeszcze pozbieram. A gotować już będę też za wizją, żeby was po prostu tym nie zanudzać. Nie będę ukrywać, że ostatnie minuty ostatniego odcinka to był trochę zapychacz. Grunt to być szczerym, słuchajcie, naprawdę. To popłaca w życiu. Czego ty tu stoisz? Nie stój tak. Zbieraj ze mną zboże. Dobra, bo tego tu jest tyle, że za chwilę... No. Hopsa, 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 hopsa. What the fuck? Matko Boska, znowu zwąglik. Choroba. A wyleczenie ze zwykłej choroby.
Ej, jak ja mam tutaj dojść do tego, no... Jak tu są góry, góry, wszędzie góry. O Jezus. Cholera, nie tak. Jak nie mam już złote ostrze? A, dobra, no tak. <clears throat> Muszę sobie zmienić. Fok, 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 fok. Jak to się zmieniało? Którym to... Nie tym. Też nie tym. No. F jeden to było, dobra. O Bożu. Okej, i ten typek jest gdzieś tam w tych salach, gdzie jest Wemerowe Muzeum, tak? No dobra. Mm. A jak się tu, panie, proszę ciebie, ja mam dostać do ciebie? No nie. Dobra, lewitacja leci. No i szukamy typa, nie? Poczekajcie, gdzie ja jestem? Tutaj, sala południowa, komnaty Ariona, wieża południowa, więzienie, główna wieża, główna wieża. Nie wiem, czy to nie było w głównej wieży przypadkiem. Nie mam zielonego pojęcia, mogłoby to być jakoś oznaczone, chociaż tak dla ułatwienia trochę gry, bo... Ty, bo spadniesz, facet. Siema.
I curse you, vampire. Away.
Spadaj. Mogę cię jednym machnięciem miecza ściągnąć na ziemię. Coś słyszę, jakieś dziwne dźwięki, słuchajcie. Właśnie, dobrze trafiłam. Dobrze mówię? Przebywa w środkowej wieży Telvos, Rimtil. Centralna wieża. Czy to jest centralna wieża?
No główna wieża. Wieża południowa, to jeszcze nie tam? <clears throat> No ja czytałam na pewno, że on ma być tu właśnie. Ale może trzeba jeszcze zejść. Tu! Jest. Dobra, ja sobie zapiszę, bo widzę, że on nie chce mnie zaatakować, niestety. I może go, może go po prostu weźmy, znieważmy, żeby nas on zaatakował sam. No co niepowodzenie? Jakie niepowodzenie? Dobra. O to chodziło.
Your suffering will be great.
Ojojoj. Co ty tu masz, kolego? Śnieżna korona, jakieś dziadostwo, błogosławiona pawęż, to mnie nie interere. To mnie też nie interere, to też mnie nie interere. No dobra, no może i byłeś tutaj obpakowany jakimiś rzeczami, które są zaczarowane, ale to nie to, kolego, to nie to. O matko, no i dobra, znowu teraz latamy po tych, e, po twierdzach. Słuchajcie, ciachnę tutaj, żeby wam nie, e, żeby was nie zanudzać po prostu tym łażeniem. No i widzimy się już z powrotem w Sadrith Mora, tak więc do zobaczenia za moment. Dobra, witam ponownie po krótkim cięciu. Jesteśmy już, że tak powiem, w sali głównej, tak? E, i mamy tutaj naszą zleceniodawczynię, panią Raven Omain. Czy Rintil został unieszkodliwiony, wampirze? Jak rozumiem, Rimin i Mintil nie <laughs> będzie już tam sprawiać problemów. Tacy jak ty mogą się jednak na coś przydać. Wielu z nas chętnie by się zapoznało z waszym wnętrzem, ale to teraz nieważne. Doskonała robota, weź to. Wy chyba uznajecie takie rzeczy za wartościowe. Mistrzyni Drata prosi cię o jeszcze coś. Dostarcz jej eliksir kr- z krwi Quara. No właśnie, to jest to. Mistrzyni Drata wierzy, że badanie krwi pradawnych klanu Quara pozwoli na lepsze zrozumienie możliwości waszego gatunku. Zależy jej na zdobyciu tej krwi. Jeśli jej informacje są prawidłowe, to mikstura znajduje się w pobliżu Volriny, w jej klanowym leżu w Durkaszti. Jeśli informacje są fałszywe, to tylko istota taka jak ty może zlokalizować tę krew. W każdym razie przynieś mi ją, wampirze. Dobra, e, słuchajcie, tutaj zaznaczamy oznaczenie.
Bo po prostu mamy bezpośredni, świetny yy, yy, dojazd, <laughs> że tak powiem, do właśnie tego klanu. Tylko chciałabym sobie manę, słuchajcie, przywrócić, bo już jej prawie nie mam, więc chyba tu się tu szło. Jeszcze przecież twierdzę mamy do rozbudowania. No teraz mi się przypomniało, jak tu idę. Ale twierdzę to nie, nie teraz, nie teraz. A to tu było? Ta. <clears throat> Zobaczymy, no prawdopodobnie trzeba będzie po prostu go zabić, o ile dobrze myślę. Wykraść mu tego nie będę próbować. Zapiszę oczywiście, żeby nie było znowu faila, że coś jest nie tak. E, dobra, i przenosimy się w takim razie. Tak. Dobra. Ciekawe, czy jak go zabiję, to reszta się na nas rzuci. What the fuck? Okej. Okay. <clears throat> Nie właź mi pod nogi, lumpie. No słuchajcie, i teraz nadchodzi ten moment, kiedy odwracamy się tak naprawdę od naszego pradawnego, jeśli chodzi tutaj o szefa klanu. Zamknę drzwi. Niech nikt tutaj się nie, nie kręci. W sumie znikąd mnie nie wywalili, bo donikąd nie przynależałam. O, zwinność mi się przywróciła. A jednak mi się nie przywróciła, dobra. Ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Eee, est, krew mistrzów Quara, telekineza, kameleon, zwiększona siła, ale lipa. Prawda jest taka, że prędzej czy później i tak on by musiał umrzeć z naszej ręki, więc dlaczego nie prędzej tak naprawdę? Przenieśmy się z powrotem do pani Raven O'Main. Masz już eliksir z krwi, z krwi Quara? Masz tę krew? Dobra robota, wampirze. Może jednak da się was stresować. Nagroda, mam tu coś, co może się przydać tobie podobnym istotom. Podczas eksperymentów w zaklinaniu powstał ten złowieszczy miecz. Sama broń jest mocna i ostra. Urok zadziałał jednak nieco inaczej niż planowano. Wasz rodzaj chyba może jednak z niego korzystać. Wydajecie się być z natury odporni na inkryminowane zaklęcia. Wyszczerbiony złowieszczy miecz. Coś jeszcze mi dasz? Nie ma ci nic więcej do powiedzenia, pani mistrzyni Trata. No dobra. Co to jest?
Ale lipa, na nic więcej was nie było stać. Ojeja. No dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Zostało nam ostatnie zadanie. Pozwolę sobie je zachować na następny odcinek, więc ten też będzie niedługi. No ale ja myślę, że takie dwudziesto-, dwudziestopięciominutowe odcinki są w sam raz, bo i to się przyjemniej ogląda i, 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 i nie ma, że tak powiem, naćkanych informacji w jednym, w jednym odcinku. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, e, subika, jeżeli jesteście nowi. No i to tyle z mojej strony. Widzimy się w następnych odcinkach z Morrowinda, z Amnezji, z jakichś tam retrogierek. No a na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się cieplutko, pa!
Probably nothing.